Brytyjski czołg Challenger jeden, opis, dane techniczne i historia. I zaczniemy właśnie od tej historii, ponieważ ona jest bardzo ciekawa. Ponieważ Challenger jeden jest głębokim rozwinięciem czołgu Chieftain, a dokładnie to na Chieftainie stworzono prototyp dla Iranu oznaczony jako Shir dwa, ale gdy okazało się, że no, ten czołg tam nie trafi, te ponad tysiąc dwieście czołgów, jakie miało to państwo kupić od Wielkiej Brytanii, oczywiście nie zostanie zakupione, to Brytyjczycy stwierdzili, że i tak muszą wprowadzić nowy czołg, a tutaj mają prototyp oparty na od dawna przez nich użytkowanej konstrukcji i po szeregu zmian powstał Challenger jeden. Ale tutaj należy zaznaczyć, że już od początku wiedziano, że to nie jest czołg docelowy, że to czołg, który tylko częściowo Chieftainy zastąpi i dopiero kolejny czołg będzie tym czołgiem, który zastąpi i Challengera, i Chieftaina, i oczywiście tutaj mowa o Challengerze dwójce, ale to już lata dziewięćdziesiąte. Zaproszę Was oczywiście do wsparcia, czy to poprzez Patronite'a, poprzez postawienie symbolicznej kawy. Zapraszam też na live'y w piątki o dwudziestej pierwszej. Ja zawsze wcześniej oznaczam, że te live'y będą. Niekiedy oczywiście może mi coś wypaść. Dodatkowo spoglądajcie na kartę społeczności, gdzie wrzucam materiały z moich pozostałych kanałów. Natomiast Challenger jeden był produkowany od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Wyprodukowano wówczas czterysta dwadzieścia egzemplarzy i w Wielkiej Brytanii służyły one aż do dwa tysiące pierwszego roku. Ale już w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku zaczęły być sprzedawane do Jordanii. Łącznie sprzedano trzysta dziewięćdziesiąt dwa egzemplarze i służyły one w Jordanii do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Obecnie znajdują się one na magazynach i już chyba rok, dwa lata temu, raczej rok, pojawiła się informacja, że może zostaną przekazane, żeby swoją emeryturę spędziły na stepach, do walki na których były między innymi one zaprojektowane, chociaż ten projekt początkowy to jednak zupełnie inne regiony. No ale wróćmy do opisu i zacznijmy od wielkości. I długość wraz z armatą, lufą armaty skierowaną do przodu to jedenaście metrów pięćdziesiąt sześć centymetrów, a długość samego kadłuba to osiem metrów trzydzieści trzy centymetry. Szerokość trzy pięćdziesiąt dwa, wysokość dwa i pół metra do stropu wieży, a gdy jeszcze dodamy do tego te wszystkie pozostałe elementy, które są jeszcze montowane na wieży, na przykład karabin maszynowy, to mamy dwa metry dziewięćdziesiąt pięć centymetrów, chociaż tutaj oczywiście o antenach nie mówimy. Czyli nie jest to mały czołg, to jest czołg duży. Do tego jest to czołg ciężki, ponieważ tutaj mamy masę bojową sześćdziesiąt dwie tony. I tutaj mówimy o latach osiemdziesiątych.
Kiedy to nawet Leopardy dwójki, Abramsy ważyły poniżej, grubo poniżej sześćdziesięciu ton, bliżej pięćdziesięciu pięciu ton. Więc ta masa była duża, no ale to wszystko wynikało z tego, że to opancerzenie też było dosyć mocno rozwinięte, ale nie wolno zapominać, że w wersjach dopancerzonych z dodatkowymi modułami, które miały zwiększyć osłonę, ten czołg swoją masą potrafił zbliżyć się nawet do siedemdziesięciu ton. Mamy dużą masę, ale mamy też silnik, który według niektórych nie do końca zapewnia odpowiednią mobilność, ponieważ tutaj mamy silnik Perkinsa C V dwanaście, który rozwija tysiąc dwieście koni mechanicznych. Ogólnie, kiedy spojrzymy na Chieftaina, Challengera jeden i dwa, to widzimy, że to była taka ewolucja, a nie rewolucja, jeśli chodzi o moc, i jeśli chodzi o zastosowane rozwiązania, jeśli chodzi o silniki. No ale dzisiaj o Challengerze jedynce, może kiedyś porównamy sobie jedynkę z dwójką i z trójką. Więc tysiąc dwieście koni to coś, co oczywiście przy masie ponad sześćdziesięciu ton nie umożliwia, żeby ta mobilność była jakoś bardzo, bardzo dobra. Jednak wiele osób tutaj w mojej opinii przesadza, uważając, że ta mobilność jest po prostu bardzo zła. Ja się z tym nie do końca zgadzam, ponieważ spójrzmy na czołgi T siedemdziesiąt dwa, które odznaczają się dosyć dobrą mobilnością. Tutaj mówimy o tych T siedemdziesiąt dwa na przykład z lat osiemdziesiątych, a one ważą oczywiście zdecydowanie mniej. Challenger jeden waży półtorakrotnie więcej, ale też ma półtorakrotnie większą moc. Do tego bardzo fajna transmisja David Brown T N trzydzieści siedem, cztery przełożenia do przodu, trzy przełożenia do tyłu. Tutaj ta mobilność jest dobra. To nie jest tak, że jest źle. Oczywiście to nie jest poziom mobilności na przykład takiego Leoparda dwójki, czy też Abramsa, gdzie mamy tysiąc pięćset konny, czy też K dwa, ale to jest jednak czołg, który dosyć dobrze sobie radzi. Niewybitnie, ale jest takim średniakiem na tle na przykład tych konstrukcji wschodnich. Jeśli chodzi o tą prędkość maksymalną, to na drodze utwardzonej jest to pod sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Oczywiście w tej wersji wyposażonej, raczej niewyposażonej w te wszystkie dodatkowe moduły. W przypadku tych wersji, gdzie dorzucono jeszcze wszystko, co się da i na przykład tak jak w przypadku działań Challengera jedynki w Zatoce, gdy jeszcze załoga dorzuciła swoje kilkaset kilogramów, a niekiedy nawet więcej, wtedy już mówimy o bardziej pięćdziesięciu kilometrach na godzinę, ale nie jest źle. Jeśli natomiast chodzi o zasięg, to na drodze utwardzonej jest to do czterystu pięćdziesięciu kilometrów.
Więc oczywiście taka, można powiedzieć, średnia. Gdy wjedziemy w ciężki teren, te wartości spadają drastycznie, jak w przypadku każdego współczesnego czołgu. W terenie ten zasięg zmniejsza się dwu-, trzykrotnie. Natomiast wracając troszkę do tego Perkinsa, on ma tysiąc dwieście koni mechanicznych, tylko że podobnie na przykład jak silniki M T U, on mógłby mieć większą moc. Często podkreślam, że gdy mówimy o silnikach M T U, które generują tysiąc pięćset koni mechanicznych, to one w rzeczywistości mogą mieć kilkaset koni więcej. Tylko w przypadku Perkinsa ta moc też by mogła wynosić tysiąc czterysta na przykład koni, tylko że wtedy wytrzymałość tych silników oraz spalanie musiałoby wzrosnąć. Tak żebyśmy o tym pamiętali, dlaczego tutaj mamy taką moc, a nie wyżyłowany silnik, jak to niektórzy robią. Jeśli chodzi o załogę, to jest to załoga czteroosobowa, dowódca, kierowca, działonowy, ładowniczy. Nie wspomniałem bardzo ważnego faktu. Challenger jeden posiada zawieszenie hydropneumatyczne, co pozwala, żeby w środku, wewnątrz było troszkę więcej miejsca. No i w niektórych zadaniach ten typ zawieszenia się sprawdza. Ogólnie w planach, no w planach to jest dużo materiałów, jest opis zawieszeń hydropneumatycznych, zawieszeń klasycznych w czołgach, czyli na drążkach oraz oczywiście porównanie wad, zalet tych dwóch konstrukcji. Jeśli chodzi o uzbrojenie Challengera jeden, to jest to bardzo dobrze znana armata Royal Ordnance L jedenaście A pięć, kaliber oczywiście sto dwadzieścia milimetrów, no, czyli Chieftain się kłania. I tak, to armata gwintowana. Wiem, wszyscy, z wyjątkiem Brytyjczyków, wszystkie współczesne czołgi, co ja mówię, czołgi od kilkudziesięciu lat mają gładkolufowe lufy, Brytyjczycy patrzą tutaj troszkę inaczej i Chieftain, Challenger jeden, Challenger dwa mają lufy gwintowane. Już w Challengerze trójce będzie taka zwykła, tradycyjna, natowska, stu dwudziestomilimetrowa armata gładkolufowa. O tym też kiedyś porozmawiamy, dlaczego tak jest i jakie zalety są z gładkolufowych i z gwintowanych armat czołgowych. Ale jeśli chodzi o możliwości, są one na bardzo wysokim poziomie. Tutaj jedynym problemem oczywiście jest amunicja. Amunicja, która oczywiście no, nie jest tak popularna. Gdy mamy jedno państwo, no nie jedno państwo, ale na przykład mamy jeden czołg, do niedawna dwa, Challenger jeden i dwa, ale teraz mamy tylko Challengery dwójki, który używa tego rodzaju amunicji do armat gwintowanych, no to cena rośnie, ogólnie opracowanie też jest kosztowne. Jeśli chodzi o jednostkę ognia, to są to czterdzieści cztery sztuki. Czyli mówimy o tym, że ten czołg może sześćdziesiąt cztery razy wystrzelić i jeszcze nie powiedziałem, tutaj mamy amunicję trójdzielną, tak żeby było jeszcze dziwniej.
Ogólnie na moim drugim kanale jest, rozpoczęła się seria Dlaczego jakiś czołg jest wyjątkowy. Na razie pojawił się jeden materiał dotyczący K dwa, ale na pewno Challenger jeden i dwa tutaj się znajdą. I gdy mówimy o amunicji trójdzielnej, to mamy pocisk, ładunek miotający i zapłonnik. To troszkę komplikuje sprawę ładowania, ale to udało się rozwiązać to z czasem. Oczywiście doprowadziło do sytuacji, że ten czołg strzela bardzo szybko. I tutaj ta szybkostrzelność właściwie nie odbiega od tych możliwości, jakie posiadają inne czołgi. Te, gdzie jest ładowniczy, który musi się namachać. Aha, jeszcze jedna sprawa. No, sześćdziesiąt cztery zestawy amunicji trójdzielnej. No trochę jej jest, ona jest poustawiana w odpowiedni sposób, tak żeby te elementy, które na przykład nie mają ładunków, które no, nie doprowadzą do czegoś po porażeniu czołgu, są w miejscach bardziej eksponowanych, natomiast cała reszta jest poumiejscowiana w specjalnych miejscach w taki sposób, żeby nawet po porażeniu to ryzyko latającej wieży było zminimalizowane, ale nadal ono występuje. O tym należy pamiętać. Dodatkowo oczywiście tutaj mamy sprzężony z armatą karabin L osiem A jeden, a dowódca ma dodatkowo L trzydzieści siedem A N A. Oczywiście oba są to siedem sześćdziesiąt dwa i zapas ammo do nich to około cztery tysiące sztuk. Do tego oczywiście system kierowania ogniem, który jest taką ewolucją znowu tego, co w Chieftainie, czyli I F C S. I tutaj znowu wiele osób ma bardzo dużo do zarzucenia temu S K O. Nie wiem, czy zapominając, że to są lata osiemdziesiąte, czy też pamiętając pewien konkurs, tak to może nazwijmy, konfrontację kilku czołgów, oczywiście taką pokojową w latach osiemdziesiątych, gdzie konkurowały Abramsy, Leopardy, Challenger jeden i inny sprzęt i okazało się, że no jest tragicznie. Tylko że to tragicznie nie wynikało z powodu samego czołgu, tylko z powodu przeszkolenia i użycia. Jednak to jest jeden z tych systemów, który był sprawdzony w realnych działaniach. Tutaj, tak jak mówiłem, mowa, mowa o Zatoce. I tam ten system, ogólnie ten czołg sprawdziły się doskonale. Więc to S K O, oczywiście korzenie w latach, no już bądźmy bardziej tacy łagodni, w latach siedemdziesiątych, mocno zmodernizowane w latach osiemdziesiątych, później też było modernizowane oczywiście, no ale to już inna sprawa, ale tutaj należy pamiętać, że ten system kierowania ogniem to nie jest coś złego. To nie jest poziom jakiś straszny. I tak podkreśla się, że są problemy z prowadzeniem ognia w ruchu, czy też do celów ruchomych, ale w Zatoce jakoś to działało.
Jakoś to się sprawdzało. Czy to kwestia wyszkolenia, czy też wykorzystania tych czołgów w odpowiedni sposób. Ja tu, podobnie jak co do mobilności, no nie jestem aż tak zgodny z innymi ludźmi, którzy na ten temat się wypowiadają. No, to są specjaliści, ja nie jestem. No ale też mogę mieć własne zdanie. I o ile, i o ile ta mobilność no, może troszkę pozostawiać do życzenia, o tyle należy pamiętać, że no, jednak są to czołgi, których S K O nie jest złe. Wiem, to nie jest poziom współczesnych Abramsów, Leopardów, Challengerów dwójek, no ale mówimy o czymś, co zostało wprowadzone do produkcji, było produkowane do dziewięćdziesiątego roku w produkcji w latach osiemdziesiątych. Nie jest źle. Ok, przejdźmy do kolejnej bardzo ciekawej rzeczy, czyli do opancerzenia. Czyli słynny brytyjski pancerz specjalny typu Burlington, czyli może popularniej Chobham. Chobham? Ja zawsze mówię Chobham, ale wiecie, z wymawianiem nazw obcych mam problemy. I to jest taka prawdziwa rewolucja, która znacznie zwiększa odporność i nawet dziś, nawet dziś w porównaniu do niektórych nadal używanych czołgów jest dobrze. Oczywiście nie wszędzie zastosowano pancerz specjalny, głównie to jest przód kadłuba, przód wieży i boki wieży, ale w latach osiemdziesiątych można powiedzieć, że to było coś, co wymiatało. I tutaj niektórzy mówią, że na przykład Leopard dwa A pięć już miał lepsze opancerzenie. Ja bym się w tej kwestii mocno zastanowił. Naprawdę <laughs> mocno bym się zastanowił. Może raczej bym powiedział, że A sześć ma lepsze opancerzenie, tylko że no nie do końca wiemy, jakie te możliwości ten Challenger jeden ma, chociaż należy pamiętać, że w czasie, za-, w czasie tych działań w Zatoce okazało się, że ta odporność tych czołgów, taka realna, nie papierowa, jest na bardzo wysokim poziomie. To tak jak kilka lat później Challenger dwa pokazał, że też potrafi obronić załogę oraz cały czołg. I tutaj mamy opancerzenie, o którym może nie będę jakoś mówił o milimetrach. Nie wiem, na, dalej po dwóch latach, prawie dwa lata jest ten kanał i dalej nie wiem, czy lubicie te takie cyferki, że z przodu odpowiednik płyty walcowanej siedemset milimetrów, z boku około, nie pamiętam, osiemdziesiąt milimetrów plus fartuch dziesięć, no i tak dalej, i tak dalej. Jeśli chcecie takie wstawki o tych milimetrach, zapraszam do komentarzy, tylko wiecie, pamiętajcie, że to jest gdybanie. Tylko w przypadku niektórych czołgów tutaj mówimy mówić o pewnik, tylko w przypadku niektórych czołgów możemy mówić o pewniakach. W większości wypadków to jest gdybologia. Ale jeśli chodzi o ogólnie, jeśli chodzi o osłonę, jest na wysokim poziomie. Z boku, z boku kadłuba nie wiem, czy nie na wyższym niż na przykład w przypadku naszych K dwa.
Więc to też jest coś, o czym należy pamiętać. Tak jak wspomniałem, na przykład w Zatoce jeszcze były te dodatkowe moduły. Na przykład dolna przednia płyta dostała... Przednia, dolna płyta? Kurde, żebym nie powiedział źle, ale nie będę sprawdzał. Dostała na przykład pancerz reaktywny. Dostała dodatkowy pancerz reaktywny. Ogólnie Challengery jedynki mogły być dosyć mocno dopancerzone. No wtedy masa idzie, no ale tak jest z każdym czołgiem. I czy to będzie Abrams, czy to będzie Challenger dwa, czy to będzie Leopard dwa, czy cokolwiek innego, masa idzie do góry. Może już podsumujmy, to miała być ta krótka wersja o Challengerze jedynce. Mówimy o czołgu, który oczywiście był czołgiem przejściowym, który szeroko czerpał z czołgów drugiej generacji. Niektórzy nadal uważają, niektórzy nadal uważają, że to jest bardziej dwa i pół generacja, nie trzecia generacja. Wiecie, że dla mnie te generacje to jest takie troszkę niekiedy naciągane. Chodzi o to, że w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych to był bardzo dobry czołg. Nadal nie jest to światowa elita, ale nadal jest to czołg o dużych możliwościach, pewnych ograniczeniach, jeśli chodzi o masę, jeśli chodzi o mobilność, jeśli chodzi o rodzaj zastosowanej armaty, ale tutaj mówimy o naprawdę bardzo dobrym czołgu. Nadal. Więc o tym należy pamiętać, że to nadal bardzo fajna konstrukcja i bardzo fajny czołg. Dziękuję za uwagę i oczywiście zapraszam ponownie.